A my od włoskiej pizzy przechodzimy do polskiej pogody. Razem ze mną jest już Ksenia Chlebicka. Dzień dobry.
Dzień dobry. No nie będzie to miłe przejście, ale
No niestety, za tobą też ten widok nie jest najlepszy, bo tak trochę mgliście, deszczowo mam wrażenie.
Deszczowo niekoniecznie, ale to są takie niskie warstwowe chmury nad Warszawą, nad całą centralną i przede wszystkim też północną Polską. No i niestety muszę powiedzieć taką sentencję, która będzie nam w pogodzie i mam nadzieję, że tylko w pogodzie towarzyszyć i dziś, i jutro. Absolutnie nie ma sprawiedliwości, bo dla porównania zerkamy teraz na Polanę Szymoszkową i tu właściwie wręcz bezchmurne niebo. I jutro od samego rana mieszkańców południowej Polski będzie witało słońce przez cały dzień, pogodnie, słonecznie. Na Dolnym Śląsku to w ogóle jutro przez cały dzień bezchmurne niebo. A w Warszawie, w Gdańsku, w Poznaniu, w Suwałkach, w Białymstoku, tak jak dziś, tak i jutro, dominacja chmur. Zobaczmy już mapę Europy i teraz od razu chcę podkreślić, że nie ma sprawiedliwości, jeżeli mówimy o zachmurzeniu, ale w przypadku temperatury no, delikatna rekompensata. Co to oznacza? No przede wszystkim to, że w nocy w Gdańsku bardzo ciepło, a na południu kraju mróz i to konkretny. Teoretycznie pogodę w Polsce kształtuje wyż, który teraz jeszcze nad Małopolską, jutro nad Niziną Węgierską, ale to jest taki typowo jesienny, chociaż mamy połowę stycznia, zgniły wyż. Niestety, ale okoliczne niże podsyłają chmury, przede wszystkim nad północne województwa Polski. W święto pizzy to mogę powiedzieć, że tak naprawdę jutro absolutnie wszystkie europejskie stolice pogodne, wręcz słoneczne i tylko dwie pochmurne to Warszawa i Rzym. I w Rzymie może nawet pokropić. Najcieplej w Lizbonie i w Atenach 13 stopni i w obu tych stolicach właściwie ani jednej chmury. Tak samo jak w tym momencie na Dolnym Śląsku. Dziś temperatura do 6 stopni, a w nocy minus 6 stopni w tym najchłodniejszym momencie nocy. W Krakowie, w Katowicach czy w Rzeszowie minus 5 na Kielecczyźnie. Także południe zimne, ale wyjątkowo pogodne. Północ i centrum pochmurne, ale cieplejsze, natomiast w nocy nigdzie nie będzie padać, więc teoretycznie bardzo dobre warunki do podróżowania, ale uważajmy, poranek będzie mroźny na południu kraju, ale później w Zakopanem możliwe, że na termometrach zobaczymy 10 stopni. To jest akurat prognoza, która pewnie powoduje zatrzymanie akcji serca wręcz u właścicieli stoków. No nie wygląda to zachęcająco, ale oczywiście o godzinie 20:45, może 21:00 sprawdzimy też prognozę dla narciarzy. Północ pochmurna, ale bez opadów, cieplejsza. Na drogach jazdę utrudniać będzie silne słońce. W niedzielę już lepiej, bo właściwie wszędzie bardzo pogodnie, nadal wysokie ciśnienie. Poniedziałek również pogodny i tak naprawdę dopiero od środy więcej chmur, ale zauważmy, że no, to pierwszy sezon, pierwszy turnus ferii, a temperatura w trakcie dnia naprawdę wysoka. Na 45 dni można znaleźć prognozę w aplikacji Pogoda Interia.